Don monitoruje teren wokół zamku, aby zobaczyć, czy zbliżają się wojska wroga. Służy również jako obiekt obronny w przypadku ataku wroga. Gong Sim Don to miejsce z pustą przestrzenią w środku. Jego koreańska nazwa, Gong Sim Don, oznacza pustą placówkę. Dzieje się tak dlatego, że karta SIM do gongu zwykle nie ma żadnych udogodnień w wysokiej ceglanej wieży. Poza wewnętrzną klatką schodową i strzelnicę w ścianach. Tylko w Su Won Hwa Sung można zobaczyć kształt Gong Sim Don. W Korei tego rodzaju wieże strażnicze zbudowano tylko w twierdzy Hwa Sung. Nazywa się ją także Soragak, co dosłownie oznacza wieża muszlowa, nawiązując do kształtu kręconych schodów wewnątrz. W Su Won Hwa śpiewało trzech Simów Gong, północno-zachodni Don Gong, południowy Sim Don i północno-wschodni Don Sim Gong. Pierwotnie w twierdzy Su Won Hwa Sung znajdowały się trzy wieże strażnicze, ale dziś pozostały tylko dwa. W Su Won Hwa śpiewa się dwóch Donów Gong Sim, północno-zachodni Don Gong i północno-wschodni Kong. Gong Sim Don znajduje się w najwyższej części Su Won Hwa Sung, więc można to zobaczyć z daleka. Jest zbudowany na terenie, na którym łatwo jest obserwować ruchy wroga. Również składa się z wielu warstw, co czyni go korzystnym do obrony przed atakami wroga. Wrogów możesz atakować przez dziury z przodu i na dole. Pod względem struktury, Gong Sim Don w Su wygrał twierdzę Hwa Sung jest niespotykane na świecie. I ma unikalny kształt na świecie. Król Jung Jo zbudował Su Won Hwa Sung twierdzę z kreatywnymi pomysłami. Po wypróbowaniu wielu nowych kreatywnych pomysłów, opracował koreańską technologię architektoniczną. Możesz w pełni docenić Don Su Won Hwa Sanga Gong Sim, których nie znajdziesz nigdzie indziej. Północno-zachodnia wieża strażnicza znajduje się obok bramy księżycowej Hwasuch i zachował pierwotną konstrukcję zbudowaną w 1796 roku. Składa się z trzech pięter i zwieńczony jest pawilonem. Północno-zachodnia strażnica, zwana po koreańsku Suchbuk Gong Sim Don, zbudował kwadratowy mur z cegieł. Na zewnątrz zrobiono dziurę, aby można było sprawdzić komorę zewnętrzną i oddać strzał z białego pistoletu. Wnętrze ma trzy piętra i można się do niego dostać za pomocą drabiny. Jest to wyjątkowa konstrukcja, której nie można znaleźć w innych budynkach zamkowych w Korei. Zwykle Don D to obiekt wzniesiony na wysokim miejscu z dala od zamku, aby pilnować wrogów.
Suchbuk Gong Sim Don został zainstalowany na zakręcie północno-zachodniej ściany. Na szczycie zamku dobudowano trzykondygnacyjną ceglaną wieżę strażniczą. A na szczycie dobudowano parterowy pawilon, aby umożliwić wojsku obserwację. Ściana zewnętrzna została wyposażona w funkcję szturmową, wiercąc otwory, przez które można było strzelać artylerią. Kiedy król Jungyo odwiedził twierdzę Hwasang rok po jej ukończeniu, był bardzo zadowolony z tej strażnicy i podkreślił, że był to pierwszy tego typu projekt, który ma zostać zbudowany w fortecy Josan. Gong Sim Don został ustawiony w trzech miejscach na Su Won Hwa Sung. Tylko północno-zachodni Don Gongu pozostaje w stanie, w jakim został zbudowany. Książka Such Gong Sim Don został zbudowany w pobliżu bramy księżycowej Hwasuh. Znajdował się w pobliżu pałacu tymczasowego Hwasang, gdzie tymczasowo rezydował król Jungyo. Zatem możesz zobaczyć strategiczne znaczenie północno-zachodniego Gong Sim Dona w zapewnieniu bezpieczeństwa pałacu tymczasowego Hwasang. Tuż obok znajduje się brama Hwasuh Mun. Ponieważ jest blisko pałacu tymczasowego Hwasang, poprzez ustanowienie północno-zachodniego Sim Don Gong stworzono dodatkowe zabezpieczenia. W Su Won Hwa Sung są dwaj donowie Gong Sim. Północno-zachodni Don Gong został zaprojektowany w kształcie kwadratu, więc stało się to możliwe szybka czujność i atak we wszystkich kierunkach.